Kiedy Sidharta Gautama się oświecił, rozświetliły się jego czakramy. Dziś to jego światło jest pokazywane czy przedstawiane na buddyjskiej fladze. Składa się z trzech kolorów. To jest czerwony, żółty i niebieski. No, w moim przekonaniu brakuje mu jeszcze trochę, czy brakowało mu jeszcze trochę do oświecenia. Być może, że po oświeceniu się przed drzewem Bodhi, no, jeszcze później te kolory zostały mu zharmonizowane, ale no, patrząc po białoastralnych kodowaniach mnichów buddyjskich, no, jest to wątpliwe. Brakuje w oświeceniu czakry trzeciej, powiedzmy, przepraszam, czakry drugiej, pomarańczowej, czakry serca, czakry zielonej. On nie miał miłości, nie miał koloru różowego, nie miał koloru złotego, czakry indygowej przy trzecim oku i czakry najwyższej fioletowej. Ale powinniśmy jeszcze pamiętać, że pod stopami jego dusza, moja również, no nie wiem jak u Państwa, ale no nasze dusze mają dziewięć czakramów pod stopami i pięć ponad głową. Mówimy tylko o czakramach, są jeszcze ciała auryczne, są płaszcze auryczne, płaszcze czakrowe, kanał czakrowy. No, trzy czakry, które się rozświetlają. Można powiedzieć, że to dużo, ale można powiedzieć też, że to niewiele. Czakra podstawy, czyli no bycie jakby tu i teraz. Czakra żółta, czyli dobrze działający układ trawienny. Czakra gardła do propagacji własnych poglądów. No ale ponieważ on się wyrzekł seksu, czakra druga zamknięta, wyrzekł się miłości do żony, do syna, czakra serca zamknięta, wyrzekł się, czy może pozbawiono go e, matki, która zmarła, kiedy miał dziesięć dni. Nie modlił się do Boga, więc czakra siódma też zamknięta. O pozostałych czakramach trudno powiedzieć, bo nie widać ich, ale one są, przynajmniej u mnie były, a także u wielu osób, które pracują z tymi czakramami ponad głową, czakramami pod stopami. Jeśli tam nie ma udrożnienia, jeśli tam nie ma pracy z Bogiem, to te czakry są kopalnią różnych blokad, ograniczeń.
No, w, małymi kroczkami można te wszystkie czakramy, bo nie tylko korpusu ciała fizycznego, uzdrawiać, oczyszczać, oddając Bogu sukcesywnie nasze wzorce, które mamy z poprzednich wcieleń, a także te, które mamy no, z obecnej inkarnacji naszych dusz. Studwudziestometrowa stupa Jetavanarama, ceglana, jakaś odnowa chyba w tej chwili się tutaj toczy, o idealnie półkolistym kształcie. Na wierzchu iglica symbolizująca, no, przekonują mnie, że oświecenie Sidharty. Jeden z tych posągów przedstawionych przed nami ma osłonę z trzech węży. Jest to typowe przedstawienie kogoś, kto jest uważany, czy uważał siebie za bóstwo wężowe, za władcę węży, nagów. Jeśli jednak przyjrzymy osobę chorującą na raka pod względem energetycznym, dostrzeżemy no właśnie podobne węże, może już nie bóstwa, ale żywiące się energetyką danej osoby chorej. Kiedy następują przerzuty raka z organu na organ, tych węży pojawia się więcej, no bo następuje rozrod energetycznych węży, które no, powodują też i pojawienie się komórek rakowych w innych narządach ciała fizycznego.